Cześć! Dzisiaj zajmujemy się tematami około smartfonowymi i powiemy sobie o gimbalu. Powiemy sobie o gimbalu na podstawie OM4 od DJI, czyli Osmo Mobile 4, który troszeczkę zmienia postrzeganie, jeśli chodzi o gimbala. Sprawdzimy, czy potrzebujemy w ogóle tego akcesorium w dobie smartfonów, które potrafią naprawdę dobrze filmować prosto z naszej kieszeni. Zapraszam. Zacznijmy sobie od małej dygresji, dlatego że z gimbalami jest tak jak z kamerami sportowymi. Kiedyś było tak, że smartfony po prostu nie dawały sobie rady z nagrywaniem dobrego obrazu, dlatego wszyscy chcieli mieć kamerę sportową, żeby nagrywać swoje wyczyny na nartach, czy też jak pływają w Bałtyku. W tej chwili z gimbalami jest podobnie, czyli ten trend już przeminął, dlatego że smartfony oferują tak dobrą wbudowaną stabilizację, czy to elektroniczną, czy optyczną, że no nie chce nam się nosić dodatkowego sprzętu. Dodatkowo to całe rozkładanie, montowanie i tak dalej, i tak dalej, po prostu nam się nie chce. No i tutaj DJI przychodzi z odpowiedzią i rozumie swoich użytkowników, dlatego że pokazuje nam uchwyt magnetyczny do gimbala. I powiem Wam, że kiedy to zobaczyłem, mówię, no ale to trzeba wyważyć, tu coś tam, będzie znowu dużo z tym pracy, każdy smartfon jest inny, trzeba to dopasować i tak dalej, i tak dalej. No i kiedy sprawdziłem to na kilkunastu telefonach, no jednak byłem w błędzie, czyli to, jak DJI podszedł do tematu, gdzie montujecie sobie uniwersalny uchwyt, który jest, no tak jak powiedziałem, uniwersalny, bo i iPhone 5C się w niego zmieścił, i Note 20 Ultra się w niego zmieścił, i to są smartfony, które mają i różne gabaryty, i różne rozmiary, i różne wagi. No, montujecie uchwyt, czy to na jego początku, czy końcu, załóżmy, że tak. Pyk, wczepiamy, uruchamiamy naszego gimbala i on już wyważył naszego smartfona. Chcemy widok pionowy, poziomy, zmieniamy. Dwa kliknięcia i możemy Instastory, panoramka, bez problemu. I to, co jest bardzo, bardzo istotne, to załóżmy, że teraz filmuję, tutaj mam Matiego, i ktoś do mnie zadzwoni, no to robię po prostu tak i tyle. Gimbal przerywa swoją pracę, nic się tutaj z nim nie dzieje. Gimbale fotograficzne często mają też to do siebie, że jak się na przykład odpali je na pusto, to one tak właśnie wibrują. Natomiast tutaj nic się absolutnie nie dzieje. Załóżmy, że odbieram telefon, co też jest mega wygodne, bo nie przeszkadza w rozmowie. Dobra, mamo, będę na obiad. Cyk. Znowu klikam i wracam do filmowania. Proste, szybkie i wygodne. Naprawdę kawał dobrej roboty. Jeśli na przykład zmieniacie smartfona rzadziej niż my, czyli nie co tydzień, to możecie użyć sobie takiego przylepca, który jest montowany na plecki waszego smartfona. W zestawie jest cała instrukcja oraz no, wszystkie potrzebne elementy do zamocowania bezpiecznie tego uchwytu. I ten uchwyt jeszcze jest po prostu pierścieniem, więc to już jest w ogóle super wygodne, bo załóżmy, że bierzemy naszego smartfona, montujemy sobie nasz przylepiec i wtedy możemy sobie korzystać z tego telefonu, no chociażby go po prostu trzymając, bardzo wygodne.
To jest też fajne, kiedy na przykład, nie wiem, jedziecie autobusem i ktoś was potrąci podczas jazdy i nie wypadnie wam ten telefon, więc no to jest bardzo, bardzo wygodne i ma wiele zastosowań. Natomiast kiedy chcecie szybko zamontować znowu telefon na gimbala, no to składacie ten pierścień i montujecie. I bum, więc no są dwa rodzaje mocowania, oba bardzo wygodne. Koniec teorii, nie będę wam mówił, że tego gimbala się dobrze trzyma, że przyciski są wygodne, no bo to już znamy z DJI, tu się praktycznie nic nie zmieniło, więc no jest dobrze tak jak było. Natomiast to, co chcemy sprawdzić, to wziąć trzy smartfony z różnych półek cenowych, czyli budżetowy, średniopółkowy i flagowy, i pokazać Wam, jakie są różnice w filmowaniu gimbalem dla budżetowca właśnie, dla flagowca i jakie dodatkowe funkcje możemy uzyskać, które urozmaicą nasze wideo i tak naprawdę pozwolą na uzyskanie nowych efektów, mimo tego, że możemy mieć najdroższy smartfon na świecie, to i tak ten gimbal nam pomoże po prostu nagrać coś ciekawego. Do naszej konkurencji wybraliśmy Huawei P40 Lite E, czyli smartfon budżetowy. Za średniopółkowca posłuży nam OnePlus Nord, a flagowcem został w tym teście Note 20 Ultra. Do dzieła. Pierwsza konkurencja to przejście bez gimbala po prostu do przodu i próba pokazania Wam pięknego krajobrazu naszego osiedla. Teraz dokładnie to samo, tylko że Huawei zamontowany jest na gimbalu. Teraz robimy dokładnie to samo, tylko że wzięliśmy telefon średniopółkowy z włączonym trybem wysokiej stabilności, jak nazywają OnePlus. Teraz dokładnie to samo, z tym, że na gimbalu oczywiście wyłączyliśmy tryb wysokiej stabilizacji. I ostatni smartfon, czyli Galaxy Note 20 Ultra. Idziemy. I na końcu Note 20 Ultra na gimbalu. Natomiast jeśli chodzi o powrót, to zabawimy się w typowego vlogera i będę mówił do smartfona do przedniej kamerki. Teraz kolejna konkurencja, czyli zbiegnięcie ze schodów oraz krótki bieg po osiedlu. Zaczynamy oczywiście od budżetowca. Lecimy.
Samo Osmo Mobile 4 kosztuje 700 zł i to jest wydatek, który warto ponieść, jeśli chcecie wnieść wideo na wyższy poziom i troszeczkę je po prostu urozmaicić. Natomiast to też, co dostajecie w cenie, to jest świetna aplikacja, która pozwala Wam na przede wszystkim korzystanie z predefiniowanych efektów. Dodatkowo są tam takie tryby jak Active Track, możemy zrobić oddalenie i przybliżenie, tak zwany efekt Vertigo i tak naprawdę soft, który jest dołączony do DJI, daje mu, można powiedzieć, że drugie życie. Poza klasycznym oczywiście filmowaniem, możecie jeszcze korzystać z tego oprogramowania, które znacznie urozmaici Wasze filmowanie. Podsumowując, DJI Osmo Mobile 4 to akcesorium, które przyda się każdemu filmowcowi, który chce nagrywać sam siebie, sterowanie gestami. Chce skorzystać z efektów, które urozmaicą jego wideo, dodatkowo chce na przykład filmować w poziomie i w pionie. Natomiast kiedy masz flagowy telefon, to myślę, że nasz test zobrazował Ci, że nie potrzebujesz gimbala. Natomiast kiedy filmujesz dużo, masz na przykład słabszy smartfon, no to myślę, że to jest świetne urozmaicenie, które pozwoli Ci nie zmieniać swojego smartfona, a wnieść wideo na znacznie wyższy poziom. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Dajcie mi znać, co sądzicie o gimbalach do Waszych smartfonów, czy Osmo Mobile 4 to dobra propozycja według Was i czy właśnie urozmaici Wasze wideo. My widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-kom. Cześć!